No myszkę już czytaliśmy. Co teraz? Kura?
Nie.
A co?
Sowa.
Sowa?
Sowa czytaliśmy. To nie czytaliśmy. Kot to po angielsku cat.
No ability, right?
To jest C.
Yes.
C.
Ej?
Nie.
Tak, ej.
Turn my head.
Mówiłeś D.
Nie mówiłam D,
I. I.
Mama?
Powiedziałeś I.
to jest A.
A.
Mhm. Nie eight, tylko A.
To jest A.
Mama?
To jest
A ta literka na końcu to jaka?
Boza.
To nie jest Bozia.
Nie tylko.
To nie jest krzyż. To nie Bozia i nie krzyż, to jest literka T. T like tan.
Tak? Mama tylko chcę teraz powiedzieć. To na kościół jest to, widzisz?
No na kościele jest to, tak. Ja wiem, że to wygląda tak samo. Na kościele jest krzyż, ale to nie jest krzyż, to jest literka T. Wygląda jak krzyż, tak?
Tak.
A gdzie ten krzyż widziałeś?
Mama?
Mama, to jest
Tutaj?
Boli cię, no to nie dotykaj.
A, T, to G.
Mhm.
To kulka.
Kurka to jest, a przeliteruj tą, jakie literki ma kurka?
Do you know what?
No.
No, zobacz, jakie literki ma kura. No, popatrz na te literki, powiedz mi, co to są za literki.
Mama, tylko pierwszy to jest ta nie ale ta ciężka.
This is a smoke bomb.
Ta jest lepsza.
Go, smoke bomb!
Filipek, Filipek. Co to jest za zwierzątko?
Ja wiem.
To jakie?
Było tu baran.
Baran?
Widzisz baran?
Baran, no to przeczytaj, jak ten baran się pisze. Przeczytaj literkę.
Ale nie wiem, gdzie jest baran.
No jak nie wiesz, gdzie jest baran, nie widzisz?
Wiesz co?
No co? Tu jest baran. Owieczka dokładnie.
Nie mówiłem baran, mówiłem ten baran.
O, do tego widocznie nie ma. Jest tylko owieczka na zdjęciu. Nie ma na rysunku, nie ma tutaj. Nie ma schowanego baranka, jest tylko owieczka. A to prawie to samo. No przeczytaj.
Ale wiem, że to jest tu.
O, tu jest na początku, widzisz? O, zobacz.
Tak, ale nie ma.
No to przeczytaj, co tam pisze na tym? Co tam pisze na tym? Wiesz, co pisze?
Pisze zwierzęta.
Zwierzęta na farmie.
A tu co pisze?
No, zwierzęta na farmie.
<laughs> Tak samo.
Tak samo.
Tak, ale wiesz co? Tu jest S, S, D, D, G, G, P, nic. S.